Pięć kobiet, które jeżdżą szybciej od ciebie. Sabine Schmitz, znana jako królowa Nürburgringu, okrążyła ten legendarny tor ponad 20 tysięcy razy. Była jedyną kobietą, która wygrała 24-godzinny wyścig na Nürburgringu i to dwukrotnie. Michèle Mouton, jedyna kobieta z podium rajdowych mistrzostw świata. Została wicemistrzynią w 1982 roku, a w 1985 podczas rajdów musiała przebierać się w krzakach, bo organizatorzy odmówili jej dostępu do damskiej toalety. Jutta Kleinschmidt to pierwsza i jedyna kobieta, która wygrała najtrudniejszy rajd świata. Rajd Dakar w 2001 roku. Jako zawodowy inżynier BMW wykorzystywała swoją wiedzę techniczną do jazdy w ekstremalnych warunkach. Elie Nice, tancerka kabaretowa z lat 30. Stała się królową Grand Prix. Występowała w jedwabnych kombinezonach, a ówczesna prasa pisała więcej o jej nogach niż o osiągnięciach. Maria Antonietta D'Avanzo, urodzona w Krakowie. Pięciokrotnie startowała w rajdzie Mille Miglia, a robiła to wszystko w jedwabnych apaszkach i perłach, mówiąc: elegancja to broń kobiety na męskim torze.